Dzień dobry. Zapraszam na zagadki. Zagadki rozwijają myślenie i aktywizują. Uczą rozwiązywania problemów, stymulują rozwój zdolności umysłowych, rozwijają koncentrację uwagi, wzbogacają słownictwo, utrwalają i kształtują pojęcia, rozwijają wyobraźnię, doskonalą spostrzeganie. Dzisiaj zaprezentuję, w jaki sposób wprowadzamy dzieciom zagadki, dlatego że rymowane zagadki są jeszcze dla trzylatków troszeczkę za trudne. Ułożę teraz zagadki własnymi słowami o obrazkach, które są tutaj przede mną. Drogie dzieci, waszym zadaniem będzie powiedzieć, o jakim przedmiocie spośród tych, które tutaj są, mówię. Uwaga, pierwsza zagadka. Co to jest? Jest słodkie i mama robi to, kiedy zbliżają się wasze urodziny. Można na nim ułożyć świeczki. Zgadza się, to tort. Co to jest? Jest kwaśne i można to dodać do herbaty. Zgadza się, to cytryna. Cytryna jest kwaśnym, żółtym owocem. Uwaga! Co to jest? Rosną zaraz po deszczu. Jesienią chodzimy do lasu z koszykiem i je zbieramy. Mogą być trujące. Tak, to są grzyby. Co to jest? Posługujemy się nim, kiedy jemy obiad. Tak, to widelec. Co to za pan lub pani, który modeluje włosy, układa fryzurę bądź obcina włosy klientom? No, to fryzjer. Uwaga, ostatnia zagadka. Co to jest? Płynie po niebie i może przybierać różne kształty. Czasami za nim chowa się słoneczko. Tak, to chmura.
Z dzieckiem można się bawić również na odwrót. To dziecko może nam zadawać różne zagadki, a rodzic może uszczegóławiać tą zagadkę poprzez różne pytania, jeśli oczywiście nie zna odpowiedzi. Zagadki można również układać bez obrazków, na przykład o przedmiotach, które znajdują się w danym pokoju, czy akurat kiedy jesteśmy, to w kuchni. Miłej zabawy!